Hej, witajcie, z tej strony Kalasar, to jest kolejny odcinek serii Assassin's Creed Revelations. No i tutaj z menu się witam z wami, bo wyłączyłem grę, włączyłem. Myślałem, że to będzie postać mi stała, zanim się nie ruszy. No ale automatycznie się odpaliła cutscenka po wczytaniu gry, więc od razu zastopowałem i możemy oglądać dalej. Zobaczmy. Czy w sumie nawet nie cutscenka, ale...
È così bello qui. This is where your order began?
It began thousands of years ago, but here it was reborn.
By the man you mentioned, Altair?
Altair ibn La'Ahad. He built us up and set us free. He saw the folly of keeping a castle like this. It had become a symbol of arrogance and a beacon for all our enemies.
And the mandate for menacing hoods? Was that his idea as well? You mentioned a creed before. What is it?
Nothing is true. Everything is permitted.
That is rather cynical.
It would be if it were doctrine, but it is merely an observation of the nature of reality. To say that nothing is true is to realize that the foundations of society are fragile, and that we must be the shepherds of our own civilization. To say that everything is permitted is to understand that we are the architects of our actions, and that we must live with their consequences, whether glorious or tragic.
Do you regret your decision to live as an assassin for so long?
I do not remember making that decision. This life, it chose me. For 3 decades, I have served the memory of my father and my brothers, and fought for those who have suffered the pain of injustice. I do not regret those years, but it is time to live for myself and let them go. To let go of all of this.
Okej, jak się widać, tutaj ma dosyć chyba troszkę żywotu asasina. No ale ciężko mu się dziwić.
Then let go. You will not fall far.
Okej, jesteśmy już tutaj w tych podziemiach. Gdzieś tutaj chyba nawet na wprost nas jest ta cała brama. Więc chodźmy ją otworzyć. Lum, Sofia tutaj dojdzie już chyba. Wow! Jeszcze nas <laughs> desynchronizacja będzie. A, nie ma interakcji. Musi Sofia podejść.
The end of the road.
Okej, mamy interakcję.
What do you hope to find behind that door?
Knowledge, above all else. Altair was a profound man and a prolific writer.
Zmysł orła.
He built this place as a repository for all his wisdom.
Dobra, to nie tu.
He saw many things in his life and learned many secrets, both troubling and strange. Knowledge that would drive lesser men to despair.
Does that worry you?
A, można to obracać jeszcze, dobra.
Sophia, you should know by now that I am not a lesser man.
Dobra, to będzie tutaj.
Ezio.
Dobra, coś chyba nie tak. Dobra, to mamy. To tutaj będzie. I tak. Jej, udało się. <laughs> Bez większych problemów.
You had better come out of there alive.
I plan to.
Okej, raczej chyba nas tam nic niebezpiecznego nie spotka, ale zobaczymy. No biegnąć raczej tutaj się nie da. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Ach, o ile się nie mylę z tego, co pamiętam. Tutaj chyba taki mały błąd twórców będzie. Ale jeszcze się upewnię, bo nie pamiętam dokładnie. Mianowicie chodzi o to, że tutaj znajdziemy pewną rzecz, która wystąpiła już <laughs> w Assassin's Creed 2 chyba. Na pewno w Brotherhoodzie to było. Ale zaraz zobaczymy. Jeżeli tylko się upewnię, żeby nie było gafy jakiejś.
No books. No wisdom. Just you, fratello mio.
Altair tutaj. Widać szczątki.
Requiescat in pace, Altair.
I mamy ostatni klucz. To chyba tutaj będzie te wspomnienie, o którym <laughs> właśnie mówiłem. Ale momencik. Czy będzie ta rzecz, o której myślałem? Czy mi się coś pomieszało? Oj, chyba coś mi się musiało pomylić, <laughs> ale mniejsza z tym.
You have seen to my books.
Yes. Some we sent with the Polos. The rest will go with me to Alexandria.
Good. Very good.
Father, I do not understand. Why did you build a library if you did not intend to keep your books?
You should go. When the Mongols return, Masyaf must be empty.
I see. This is not a library at all. It is a vault.
It must stay hidden, Darim. Far from eager hands. At least until it has passed on the secret it contains.
What secret?
Go, son. Go be with your family. And live well.
All that is good in me began with you, Father.
Okej, no i tak Altair tutaj się ukrył, no i umarł na tym krześle, jak go spotkaliśmy. Jak go raczej zastaliśmy, jego szczątki. No ale dobra, teraz nas gdzieś przerzuca.
In much wisdom is much grief, and he that increaseth knowledge increaseth sorrow.
What does it tell you? What do you see?
Okej.
Strange visions and messages of ones who came before, of their rise and their fall.
But what happens to us, Altair? To our family? What does the apple say?
Who were the ones who came before?
Okej, jak na zamkniętą powierzchnię dosyć tu jasno, podziemną.
What brought them here?
<laughs>
How long ago?
Get rid of that thing!
This is my duty, Maria. If you are asked, say I set the apple away. Tell them I sent it to Cyprus or Cipango or that I dropped it into the sea. Tell them anything to keep men away from this place. This apple must not be found. Not until the time is right.
Okej, siadamy na krześle i umieramy w takim razie. Okej. Ale to nadal nie jest to wspomnienie, o którym myślałem. Kurde. Czy będzie coś jeszcze w takim razie, czy rzeczywiście coś mi się, kurczę, pomyliło? No, Altair widać już tu ledwo idzie. Ledwo dyszy.
Okej, czyli to był chyba koniec wspomnienia. I nadal to nie jest to, o którym tak przez jakiś czas mówiłem. Ale dobra, mamy tutaj dokładnie jabłko.
Another artifact. No. You will stay here. I have seen enough for one life.
No i właśnie, teraz albo to jest błąd twórców, <laughs> bo jabłko już występowało w Brotherhoodzie.
Desmond?
He's talking to me?
I heard your name once before, Desmond. A long time ago. And now it lingers in my mind, like an image from an old dream. I do not know where you are, or by what means you can hear me. But I know you are listening. I have lived my life as best I could, not knowing its purpose, but drawn forward like a moth to a distant moon. And here at last, I discover a strange truth. That I am only a conduit for a message that eludes my understanding. Who are we who have been so blessed to share our stories like this? To speak across centuries? Maybe you will answer all the questions I have asked. Maybe you will be the one to make all this suffering worth something in the end. Now, listen.
Do you hear me, Cypher? Can you see me? Ah, there you are. Good. A strange place, this nexus of time. I am not used to the calculations. That has always been Minerva's domain. I see you still have many questions. Who were we? What became of us? What do we desire of you? You will have your answers. Only listen, and I will tell you how. Both before the end and after, we sought to save the world. We built vaults within which to work, each dedicated to a different method of salvation.
They were placed underground to avoid the war which raged above, and also as a precaution should we fail in our efforts. Each vault's knowledge was transmitted to a single place. It was our duty, mine, Minerva's, and Juno's, to sort and sample all that was collected. We chose those solutions which held the most promise and devoted ourselves to testing their merits. Six we tried in succession, each more encouraging than the last, but none worked. And then the world ended.
Okej. Dowiedzieliśmy się co nieco. Dobra, tam nie dokończyłem, bo albo to jabłko, to, <laughs> że znaleźliśmy je w zamkniętej krypcie od śmierci Altaira, to albo błąd twórców, <laughs> albo po prostu tych jabłek jest więcej. Dobra, tego akurat nie jestem w stanie powiedzieć, czy jest ich więcej na 100%, ale wiadomo, o co chodzi. Jakiś filmik mamy. Jakaś animacja. Czyżby to była ta ich cywilizacja cała? Tak to wyglądało chyba. No, niezła apokalipsa się tutaj podziała.
The earth shook for days. The Fires burned for weeks, and when the ash had settled, less than 10,000 of your kind still lived, and far fewer of ours. But we carried on, together, to rebuild, to renew. Listen, you must go there, to the place where we labored, labored and lost. Take my words, pass them from your head into your hands. That is how you will open the way. But be warned, much still remains in flux, and I do not know how things will end, either in my time or yours.
Okej, czyżby to był koniec? Myślałem, że troszeczkę więcej zostało gry, ale...
Wait, look, his vitals are stabilizing. Something's happening. He's moving.
Desmond, can you hear me? Son?
I know what we need to do.
Okej, to musi być koniec, bo tutaj się będzie zaczynać Assassin's Creed trójka. Okej, dziewiąta sekwencja zakończona. Jeszcze zobaczmy, czy coś będzie. Napisy końcowe, no <laughs> oczywiście. No, ja tutaj akurat bynajmniej na razie w Assassin's Creed trójkę nie zamierzam tutaj grać. Może kiedyś tutaj to się nadrobi. Chcę zacząć od Black Flaga. To jak dla mnie najlepsza część w te, które grałem. No nie grałem w Unity, Syndicate i Rogue. Rogue to było. Tak, w te trzy nie grałem, więc z tych wszystkich to Black Flag <laughs> dla mnie był najlepszy. Oczywiście tutaj ta seria Ezio też jest świetna. Jak najbardziej tutaj ten, kto nie grał, a wątpię, żeby było dużo takich osób, <laughs> to jak najbardziej polecam. No co tu dużo mówić. Fajna gra. O, tutaj Ezio i ta historia z Desmondem. Szkoda, że tego nie kontynuują od Black Flaga. Ale cóż, może się to jakoś zmieni. Słyszałem, że to jakoś powoli tam powraca w tych nowych częściach, ale bez zbędnego gadania. Mam nadzieję, że Wam się seria podobała i zapraszam do kolejnej, czyli Black Flaga. A tymczasem mam nadzieję, że Wam się podobało. Do usłyszenia w kolejnych seriach i na razie.